Śliczna istota tutaj na, na scenę przychodzi. Oddaję ci mikrofon. No i mamy gościa na, tak, o, o, nie online? Nie, gościa.
Tak, mamy prezentację doktora Stanisława Wosińskiego. Witam Was serdecznie, kochani. Sylwia Zalewska. Cieszę się, że mogę tutaj przed Wami wystąpić i powiedzieć. Mamy niewiele czasu, bo o wodzie można mówić naprawdę tygodniami, a ja bym to chciała ująć. Mamy dwadzieścia pięć minut przy żywności, przy wszystkim. A tutaj, mając do dyspozycji wodę, mają największe narzędzie na to, żeby na nas wpływać. I dlatego musimy wiedzieć, jaką wodę pić, jak ją oczyszczać. Nie będę was tutaj straszyć i mówić o tym, co leci z kranu, bo to jest ciecz wodopodobna, do niczego się nie nadająca. Tym można jedynie samochód sobie umyć. Dlatego no, zaczniemy od oczyszczania wody, tak? Woda jest, woda jest istotą żywą. To nie jest, to nie jest zwykła substancja. Fenomen wody, ja myślę, że wielu, wielu z was, podobnie jak ja, czuje wodę. Mam na przykład tak, że dotykam butelki z wodą i czuję jej rezonans. Mamy tak duże połączenie z wodą, dlatego że właśnie jesteśmy, jesteśmy wodą. Tlen, tlen i wodór, tlen i wodór wydaje się, że dwa proste, dwa proste pierwiastki, a, a tyle życia. Na całej planecie nie istnieje żywa komórka bez wody. Nie ma życia bez wody. Jeśli więcej się zmieści w tej cząsteczce, ona, ona jest malutka, ściśnięta. Ma wtedy szansę, żeby przeniknąć do każdej naszej komórki. Jeśli jest niestrukturyzowana, jest poszarpana, jej układ jest nieharmonijny, tworzą się klastry, gigaklastry, jakieś formy, które jedynie opłukują nam te komórki. A dzisiaj, mając do czynienia z tyloma zagrożeniami i zanieczyszczeniem, zresztą no nie dzisiaj, no nie ma, nie ma życia bez wody, tak? Musimy, musimy wiedzieć, jak tą wodę strukturyzować, żeby, żeby ożywić nasze komórki. Woda transportuje składniki odżywcze do każdej naszej komórki, wypłukuje, dlatego za strukturę wody też odpowiada jej pamięć. Do pamięci, do pamięci informacyjnej za chwileczkę sobie wrócimy. Nie wiem, czy już w tej chwili wam mówić o tym, jak możemy sami strukturyzować wodę. Tak? E, może zaczniemy od oczyszczania. E, istnieje mnóstwo sposobów i mnóstwo filtrów na oczyszczanie. Ja wam podam taki, którego ja używam osobiście od wielu lat i jestem do tego przekonana. Zresztą on kosztuje powiedzmy kilkanaście złotych, a nie kilka tysięcy, tak jak filtry. Najlepszym bez wątpienia jest filtr z osmozy, no ale to, to jest już, już jest wydatek ten, o, o którym mówiłam.
My strukturyzujemy wodę przy pomocy minerałów. Bardzo ważnym minerałem jest na przykład szungit. Szungit karelski. Zachęcam też, żeby sobie troszeczkę po, do, poczytać o tym minerale, dlatego że on posiada dużo więcej właściwości, oprócz tego, że strukturyzuje i oczyszcza nam wodę praktycznie ze wszystkiego, ze wszystkich dioksyn, zanieczyszczeń, związków ropopochodnych, środków po lekach, czego nie robią, czego się nie można pozbyć przy tradycyjnych metodach, na przykład w oczyszczalniach ścieków, tak? To wszystko pozostaje. Oni przesieją, przeczyszczą przez, przez sita, dodatkowo nam nachlorują, dodadzą fluoru po to, żeby nam nazwapniać, pozwapniać szyszynkę, żeby, tak, żebyśmy byli podwładni, żebyśmy byli niewolnikami. Nie.
Tak? Niech żyje wolność! Wolność i swoboda! <laughs> Niech żyje!